Siemanko, z tej strony Damlar. Witam was w kolejnym, 10. odcinku Minecraft Survival. W dzisiejszym odcinku zamierzam zdobyć 30 level, zenchantować sobie kilof na 30 level na Fortunę 3 i wykopać diamenty. Tak już niewiele mi zostało. Kilof się skończył. Niewiele mi zostało już tego. Tak, takie trzy paseczki. O, nie ma tu żadnego węgla. No to nic. Może tam się przetopiło w piecyku coś. W domku. I jeszcze w tym odcinku może będę kopał salę subskrypcji. Jest już taki znaczek w sumie przygotowany, tylko wewnątrz nic nie ma jeszcze. Ogólnie ta sala będzie w takiej górze. Dobra. Idę na górę wziąć sobie tamto expo. O, zapomniałem, że zgłodniałem. Sam myślę, czemu nie mogę biec. Dobra. Lecę, pędzę na górę. I sobie szybko zenchantuję. Ciekawe, ile tych diamentów mi wyjdzie. Bo znalazłem jeszcze, poza odcinkiem sobie kopałem, to znalazłem jeszcze z dwie rudy diamentów. No, napraw się, napraw. Dobra. Dobra. Lecę. Przepaliło się? No nie do końca, ale zaraz powyciągam. Bo może akurat z tego mi wyjść ten kawałek levela. Mam nadzieję. Jeśli się nie uda, to zrobię krótkie cięcie. Ale mam nadzieję, że mi wystarczy tego. O, tu jeszcze mam żelazo. O, samego żelaza. No to już na pewno wystarczy. Byle dobić 30 level.
Dobra. Tu miałem to. Tu miałem to. I tak, zmieniłem na pocket. W sumie nie wiem czemu, ale sobie zmieniłem. A, bo na craftingu grałem i musiałem sobie zmienić, żeby mnie nie wyrzucało, bo jak wejdę na trybie klasycznym w craftingu, bo to jest takie same ustawienia są wtedy. I muszę tutaj zmieniać na tryb pocket, żeby grać później na craftingu, na przykład na The Hive czy jakichś innych. O, już niedużo zostało. Jest 30. Dobra. Kilof, kilof, kilof ten wziąć? A wezmę sobie ten. Ten sobie zenchantuję, później najwyżej naprawię. A, nie wziąłem sobie lapisu. Jak mam enchantować bez lapisu? Tak, tak. Trzy sztuki wystarczą. Jeszcze jedna. Bo i tak nie mam więcej levela, żeby cokolwiek więcej zenchantować, więc tylko 3 akurat wystarczy. Jeszcze się upewnię. Tak, Fortuna 3. Coś jeszcze? Uuu, będzie szybki kill off. Super. Niezniszczalność 3 i wydajność 4. Najlepsza wydajność i niezniszczalność. Super. Super enchant na kill off. To lecę wydobywać diamenty. I teraz, ale będę się cieszył. Jak mi uda się stack z tych diamentów, to będzie fajnie. O, to nie zamurowałem. Czekaj, pierwszy ten był tutaj. Najpierw wykopiemy sobie z lewej strony, co pokazałem wam na odcinku. Te rudy. I tak, w poprzednim odcinku to, co się zdziwiłem, co tam walczyłem koło tych pillagerów, z tymi, no, z pillagerami, koło tamtych diamentów, to masakra. Nie spodziewałem się ich tam. Dobra. 13 z 6 mam.
Dobra. A tu jeszcze są redstone, ja tego nie wykopałem. Będę musiał się przejść i sprawdzić, czy coś nie ma w tym, bo level zawsze na propsie się przyda. I już jest pół staka? Prawie. Prawie pół staka już jest. Z dwóch rud. Z dwóch? Z dwóch. Kurczę. Dobra, pójdę tym tunelem i tak trafię do tamtych. Tak, mieczyk mi się kończy, to od razu może diamentowy sobie zrobię. Tak, to są te 6. I później przejdę na tamtą stronę. Tak. 42 diamenty. Super. Super, super. Czekaj, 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 czekaj. I teraz tutaj. Tutaj były jeszcze. Tak, to było chyba 7 rud. Uuu. Nice. 59 diamentów. Coraz bardziej się cieszę. A w skrzynce tam jeszcze mam 4. Tu? Nie. Tu. Dobra. To jest ostatnia ruda. 8, czyli największa ruda. I mamy stack i 11 diamentów. Wow. Ogólnie to dzisiaj nagrywam bez słuchawek, bo przed tym ostatni odcinek nagrywałem w słuchawkach i taki jakiś dziwny szum był. Więc nie wiem, czy to jest przez to, czy nie, więc jak wrzucę, to znaczy jak będę wrzucał ten odcinek, to będę sprawdzał. Przy montowaniu w sumie nawet będę sprawdzał. Dobra, idę odłożyć te diamenty, żebym nie zginął, żeby nic mnie nie zjadło. Przyda się dobić do, nie wiem, portal do Netheru i expić na kwarcu jak na razie, żeby sobie epicką zbrojkę zrobić.
Super. No to farma mi urosła, będę mógł zebrać. No, naprawia się. Co do lamy, to jeszcze jej nie poprawiłem, bo tam dałem białe zamiast tego żółtego lub pomarańczowego, co tam było w tym. Taki, co było siodło takie, nie, taki dywan, tak, ten dywan. Tam były takie 4 z jednej strony kropki i 4 z drugiej. To tamtego jeszcze nie poprawiłem. Dobra. W sumie mamy już stack 15, czyli stack 20 diamentów już w sumie wydobyłem na tym świecie. Bo 2 poszło na enchant i 3 na ten kilof. A sobie teraz zrobię jeszcze łopatę diamentową, siekierkę i kilof. I miecz. Tak. Zbrojki na razie nie robię. Jak ta mi się skończy, która jest nowa, to będę robił. Chyba że będę miał level, to będę robił. Zrobię sobie i będę sobie po kolei enchantował. A czekaj, odłożę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Odłożę diamenty i sprawdzę, co tam ciekawego jest na te narzędzia. Na następny kilof jest zwykła niezniszczalność. Tu mamy jakiś sharpness. Zaklęty ogień 2. No proszę, proszę. To nie, nie, jedwabny dotyk na to nie. Następny bym poszedł w mieczyk, bo w sumie zaklęty ogień to od razu bym miał upieczone mięska, jakbym zabijał krówki albo świnki. To by było fajne, to by pasowało pod expić jeszcze. Pasowałoby pod expić jeszcze te dwa levele. Ale dzisiaj mi się chyba to nie uda, więc może się uda w następnym odcinku, albo sobie spróbuję zenchantować poza odcinkiem, a na odcinku wam pokażę rzeczy, które udało mi się zenchantować. No w sumie level mi zabraknie.
O, mam 29. Jakbym miał dostęp do netheru, to bym zdobył kwarc i wtedy jakoś bym dał radę. No ale na razie jeszcze nie, bo w planach mam zrobić fajny portal do netheru. Bardzo fajny. Tu przełożę. Dobra. Tyle udało mi się zrobić. No w sumie dwa razy przepaliłem w tych piecykach, czyli 16 staków już mam. Ponad 16 staków kamienia. Dobra. A teraz zrobię cięcie, żebyście nie widzieli pewnego projektu. To jest niedaleko domku, który zacząłem. A od razu pokażę wam salę subskrypcji, na razie z przodu. Tak. Tak więc tak. Sala subskrypcji z przodu wygląda tak, a w środku po prostu jest tylko dziura. No i zrobiłem tu też taki most. Tu jeszcze kiedyś dodam jakieś światełka w tym jeziorku i będzie tak fajnie podświetlone. Więc mam nadzieję, że będzie fajnie. A teraz biorę się za kopanie. Kopanie zejdzie, więc przydałby mi się ten lepszy kilof, na przykład z wydajnością 4. Ale nie chcę używać tego z fortuną. Czy tylko kopać diamenty z fortuną, czy coś jeszcze? Nie wiem, węgiel może mi się przydać, bo dużo może będę przetapiał. Więc węgiel będę chyba też z fortuną. I co tam jeszcze? Lapis mogę kopać z fortuną. No dobra, redstone też będę kopał z fortuną. Redstone może mi się przydać. W sumie fajne ma takie bloki redstone'owe, więc bardziej mi się przydadzą do budowli niż do samych mechanizmów, bo w mechanizmach nie jestem zbyt dobry w Minecrafcie. No i jeszcze emelardy są. Dobrze mówię? No też szmaragdy, co się daje wieśniakom. W sumie jestem w górze, to gdzieś mogłyby być. Ale to by musiał chyba być niżej.
Dobra, wykopię sobie węgiel. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Z 20 wypadło 47. Ponad dwa razy więcej. To spoko. Tak, tak będzie wyglądała sala subskrypcji. Na razie przestanę. Tu mam zamiar jeszcze te ściany rozkopać i zastąpić je czymś innym. I tak, w tym miejscu będzie jakiś blok podpisany, znaczy tabliczka w sumie i na jakimś bloku. Ale to nie wiem na jakim jeszcze. Nie wiem, na jakim bloku będzie ogólnie ta tabliczka. Węgla będę miał może dużo, ale no nie wiem, jeszcze się zastanowię. Albo z redstone'a, takie czerwone bloki subskrybentów. Zrobię 100 bloków sobie tych czerwonych i będzie miejsce. Ale to już pewnie sobie wykopię poza odcinkiem. A może na odcinku następnym będę budował ściany i tak dalej. I to będzie szło taki jeden taki tunel. Czyli tu obrąbek i tu bym miał kolejny obrąbek. Takie fajne obrąbki jakby były. I tak, sala subskrypcji będzie służyła do tego, że jeśli zasubskrybujecie mój kanał i będzie ten kanał jako publiczny, czyli że będę mógł widzieć nick osoby, która mnie zasubskrybowała, to po prostu napiszę tutaj tabliczkę z jej nickiem. Z nickiem osoby, która mnie zasubskrybowała. I tak po prostu do 100 osób. Tak. No nie wiem, czy pokopię sobie do końca odcinka, czy wezmę, spróbuję zdobyć 30 level.
No nie wiem, jeszcze akurat mnie korci też, aby zobaczyć, więc pójdę do kopalni. Tamten redstone zobaczę, żeby się wykopie. Czy się wykopie. I tak, ogólnie planuję robić budowlę w miarę nie za blisko siebie, bo jak mam zbyt blisko siebie budowlę, to świat lubi mi lagować. Nie wiem, czemu tak jest, ale gdy pójdę na tamte tereny, gdzie jest czysto, a nie ma żadnych budowli, to wtedy tak jakoś tak nie laguje mi ten świat. Dobra, już myślałem, że zginę. A jeszcze sobie nie włączyłem tego trybu. Dobra, tu gdzieś chyba był redstone. O, jest. Dobra. Jeszcze tu chyba gdzieś był jeden. Czy nie? Był, o. No, pół levela jeszcze. Jeszcze tak z trzy takie rudy redstone'a i by było. Tylko czy wykopałem, czy nie wykopałem? W sumie nie wiem. Zobaczę. No, bo jeszcze chcę sobie zenchantować ten miecz dzisiaj. Bo nie wiem, jaki enchant będzie. Oprócz zaklętego ognia. Fajnie, jakby jeszcze wskoczył jakiś sharpness. Albo... Tylko nie odrzut. Odrzut jest tylko dobry na creepery. Ogórki takie zielone.
Bo na baśki to już nie za bardzo. A creeper jak odepchnie, to żeby nie wybuchły zbyt blisko nas, to jest wtedy spoko. No nie wiem, czy tu będzie. Sprawdzę ten tunel. Tak. I wpadłem tu. Tak, ogólnie stąd zbierałem obsydian. Nie wiem, czy to na odcinku było, czy nie. To na odcinku nie było. To było poza odcinkiem chyba. Ale zbierałem tu masę obsydianu była. Bo była lawa. Nie wiem, po prostu wykopię nowy tunel może. W tę stronę. O, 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 o. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi level. Super, super. No jeszcze tak z 5-6 bloków. Czy tam lawę widziałem? Taki krótki X-ray, tak czasem mi się baguje. Oczywiście X-ray żadnych nie używam, bo kopię w miarę proste tunele. Tak, kopię sobie takie tunele co dwie kratki. Bo tu widzę, tam widzę tamtą ścianę i tu widzę to. Chyba że jakieś jeszcze mogą się ukrywać pod tym blokiem na przykład, albo pod tym. To w sumie nie wiem. Ale ogólnie 12 poziom to jest chyba najlepszy poziom do kopania diamentów. Tak mi się przynajmniej wydaje. W sumie nie wiem, jak to jest to dokładnie to.
Dobra, na razie sobie użyję tej diamentowej. Ale muszę mieć już ten poziom. Może jednak zrobię jakieś cięcie, jak będę wbijał ten level. Dobra. No, znalazłem jakąś rudę. Ciekawe. No jeszcze brakuje. Jest jeszcze jedno? Kurczę, tyle żwiru. A w sumie może się nawet przydać. No nie ma. To jeszcze raz, to jeszcze raz. Dobra, to już musi być to. Jeszcze nie? No, będę. Będę miał? Tu jest jeszcze węgiel? No nie. Naprawdę zabrakło. Naprawdę. Nie no, muszę znaleźć jeszcze. Muszę znaleźć. Już sobie tunel przekopałem. Pokopię troszkę w tę stronę. Jest. Udało mi się. Akurat tak szybko kopałem, że wykopałem od razu z redstone'a, który był za ścianą. I wykopałem i jedną sztukę i tak. I zdobyłem 30 level. Teraz biegnę szybko zenchantować miecz. Widzimy się na górze. Tak. Jest pewnie ciemno. O. To jest, jechałem. Jest pewnie ciemno, bo akurat tam jest... Nie widać niebieskiej atmosfery naszej planety. W sumie nawet nie wiem, czy to... W sumie Minecraft jest kwadratowy, to... W sumie nie ma planety. Tu jest węgiel, czemu ja go nie wykopałem? Mogłem go wykopać. Zawsze mam takie ścinki.
No, o. Dobra, dobra, lecę, lecę, lecę. Muszę nie wyko... Zenchantować. Muszę zenchantować. Dobra, bierę. Zrobię porządek później. Ale ja muszę zobaczyć, co jest jeszcze oprócz zaklętego ognia. Daję miecz. Zaklęty ogień. Tylko zaklęty ogień. Nie. <laughs> Dobra, i ten takim średnim akcentem, bo udało mi się w sumie wykopać bardzo dużo diaksów. Kończę ten odcinek, więc jeśli się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na kanał Minecraft Marko. Powinienem dodać go w karcie, więc to było na tyle. Trzymajcie się w kolejnym... Trzymajcie się, no i cześć.